Taki miks żaby z jakąś jaszczurką. Bardzo creepy, naprawdę. Rynchospermum. No, e, dobra, nie ogarnęłam tego wcześniej, że to może budzić kontrowersyjne myśli.
Marta teraz rozmawia tutaj z, z miejscowymi paniami i się dowiadujemy, czy tu w ogóle można zwiedzić, czy nie można zwiedzić.
E, možete nam reći e, kako se zovete?
Naravno, ja sam Ivana, a ovo je?
A ti?
Ja sam Radmila.
Wow, jakie fajne schody. Pani nas wpuściła na wieżę, naprawdę nam się udało, bardzo fajnie. Normalnie wszystko było zamknięte. Potomkini tego właśnie Jankowicza. Cześć, witajcie w nowym vlogu.
Cześć!
Dzisiaj z wody jesteśmy w morzu w tej chwili, no bo wiadomo, sierpień to bardzo piękna pogoda, morze ciepłe. Pozdrawiamy Was dzisiaj z plaży w Srimie.
Dokładnie. A później y, tego nie wie nikt, co my tam będziemy robić. Dla nas to jest też wielka tajemnica. Wiemy natomiast, że musimy tak, z plaży jechać do domu, y, wykąpać się spod tej, z tej soli, no coś zjeść pewnie, a dalej to zobaczymy dalej.
Tak.
Sami jesteśmy ciekawi, nie?
Tak, sami nie wiemy. No, ale mamy dzisiaj wolny dzień. <laughs> Mamy dzisiaj wolny dzień, więc wykorzystamy go na pewno na coś. Nie jakoś gdzieś daleko, ale mam nadzieję, że gdzieś pojedziemy w piękne miejsce, więc zabieramy Was ze sobą.
Ja też mam taką nadzieję.
<laughs> Dobra, wiemy, gdzie jedziemy. Najpierw pojedziemy do rzymskiej cysterny, to jest niedaleko Vodic. To jest tak w sumie niedaleko też Okitu. Okit to jest takie wzgórze, na którym jest sanktuarium Matki Boskiej, skąd naprawdę warto sobie podejść i zrobić kilka zdjęć, dlatego że jest przepiękny widok taki panoramiczny na wyspy, na morze. Za chwilę tak z okien samochodu Wam zrobię tylko taką przebitkę, żebyście zobaczyli ten Okit, gdzie to jest. Natomiast rzymska cysterna, zawsze też koło niej przejeżdżamy. My raz kiedyś byliśmy na zasadzie takiego szybkiego turu, ale to bez kamery. Dzisiaj natomiast podejdziemy, zobaczymy, czy, czy dużo z tego zostało i jak to wygląda, a potem to się zobaczy. Oddaliliśmy się od Vodic zaledwie kilka kilometrów i tutaj w prawą będziemy skręcać. Mamy Sveta Lilia, jakaś kapliczka, Arauzona, ojej! I właśnie ta rzymska cisterna. Droga jest taka, bardziej polna. Zobaczymy, jak długo się będzie ciągnęła. Z tego, co pamiętamy, to tak może z dwa kilometry nawet. No i zobaczymy to tam, co tam będzie dalej.
Ale później już w tym roku zrobili asfalt, także tutaj będziemy jechać jakieś dwieście metrów, a potem wjedziemy na asfalt już.
Aha, okej.
O, poczekaj, Marek, bo tutaj jest chyba właśnie kierunkowskaz na tą Sveta Lilia, na tą kapliczkę. Rzymska cysterna jest tu w lewo. Dobra, to jedziemy najpierw do rzymskiej cysterny, o ile ona jest ta droga przejezdna. Może, może jakoś to tam się uda, bo jest troszeczkę zwężona, taka, ale nie ma kamlotów dużo, więc można jechać. Opony mamy dobre. Wjechaliśmy w tą <laughs> wąską dróżkę. Tam y, alarm cały czas pi, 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 bo jest naprawdę wąziutko, ale Marek powolutku sobie daje radę. Ale jest uroczo, takie trochę y, klimaty, no nie wiem, staroangielskie, szkockie nawet. Tu jest nasz Marek i my chyba dojechaliśmy, tak mi się wydaje przynajmniej, bo już tutaj nagle się robi taki większy plac. No zobaczymy. Tak, tak, tak. Już widać, że to na pewno to miejsce, dlatego że jest tablica informacyjna, rzymska cysterna. Zobaczymy, zobaczymy, co tam ciekawego o niej jest napisane. I ja już tu po prawej stronie ją nawet widzę. Dobra, podejdźmy najpierw do plakatu, do tej tablicy. I z tego, co widać, cała ta rzymska cysterna pochodzi z pierwszego lub drugiego wieku naszej ery. I tutaj ona tak w tej mniej, mniej więcej wygląda. Zaraz tam wejdziemy do środka. Natomiast w tej chwili tutaj odbywają się bachanalia, czyli takie codoroczne święto, dzięki któremu pewnie tutaj gdzieś tam na tym placu, ja kiedyś widziałam tylko jakieś takie fotki z tego eventu, natomiast na tym placu podejrzewam, że są rozstawione namioty właśnie i jest pokazane, jak bawili się kiedyś Rzymianie w dawnych czasach. A teraz sobie zerkniemy tam, jak to wygląda w środku. Sama cysterna służyła przede wszystkim jako źródło wody pitnej dla zwierząt, ale była też takim zapasowym źródłem dla ludzi. Zobaczmy, czy jeszcze trochę tej wody jest. Marek tam gdzieś lata dronem, a my sobie zerkniemy. No jest woda. Ojej, jakie ładne rybki. Czy wy to widzieliście przed chwilką na zbliżeniu? Ja myślałam, że to są żaby, ale teraz tak jak przybliżyłam, to wygląda jak taki miks żaby z jakąś jaszczurką. Bardzo creepy, naprawdę. Swoją drogą muszę Wam powiedzieć, że to jest niesamowite. Te ściany pamiętają wiele, wiele, wiele wieków. Pierwszy, drugi wiek naszej ery. Tysiące lat. No i do tego te piękne rybki, więc wow, super. I jeszcze widziałam, że tutaj to, co płynie, to chyba wypływa z drugiej strony, więc sobie zaraz podejdziemy zobaczyć, czy tam też będą rybki.
O, i to jest to drugie wejście, które mi mignęło. Wow! To były chyba żaby. Pełno jakichś bąków tu lata. Matko, żeby tylko mnie nie... A nie, to są osy. Oj, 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 dobra. Zerknijmy tylko, czy rzeczywiście są. Są y, ryby i żaba. To jest to żaba mi wskoczyła tutaj do tego zbiornika. Na razie jeszcze mnie nic nie ugryzło. Z narażeniem życia i zdrowia filmuję. Ale gdzieś one chyba muszą tu mieć gniazdo. Dobra, idę dalej. Nie chcę, żeby być pokąszona przez osy. Zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego było. No ale szczerze, e, miejsce fajne. Dosłownie na krótkie zwiedzanko. Jak ktoś jest w Vodicach, w Tribuń, w Szybeniku, to to jest bardzo blisko, więc warto podjechać. A zobaczymy, czy... Bo wiem, że tu jeszcze była ta... E, był, był drogowskaz na jakąś wioskę. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj można zobaczyć ciekawego. O, i mamy. Według tego znaku idziemy do osady liburnijsko-romańskiej i nekropolis. Osada sześćset dwadzieścia pięć metrów, nekropolis czternaście, y, czterysta piętnaście metrów.
I tak to wygląda. E, tak, wiecie, na kamerce tego nie widać, ale generalnie jest pod górę. E, no takie wydawałoby się sześćset metrów, ale no mówię wam, że, że jak jest taki upał, no to jest trochę wyczyn. Już się widok zaczyna. A gdzie jest Marta? Marta!
I trafiliśmy do nekropolii. Niektóre znaleziska, z tego co widzę, sięgają nawet siódmego wieku przed naszą erą. To jest niesamowite, ale więcej będzie widać z lotu ptaka, czyli z drona.
Powiem wam trochę, że się zdyszałem znowu. Ale już mi się wydaje, że dochodzimy właśnie tutaj do góry i tam już widać tą osadę. To jest jakaś tablica informacyjna. Dobra, idziemy. I to jest właśnie tablica informacyjna informująca nas, jak to wyglądało. To jest osada Velika Mrdakovica. Tu zobaczcie. Tu jest ta cysterna, którą widzieliście. A tu jest ta nekropolia. Aha, i tutaj jest ta liburnsko-rimska na, nas, naslie. Okej. To będzie tam. Ale trzeba się jeszcze wspiąć, nie? Kurde, dzisiaj jest trochę gorąco, ale dobra, lecimy.
Gdzie ta Marta mi zginęła? Mówiła, żebym poszedł sam, mówiła, że może tam nie wejdzie, bo tu jest rzeczywiście gorąco. Ale chyba tam ją widziałem, że szła. Marta! Nie słychać. No dobra, idziemy razem. Dalej. Wchodzimy na teren tej osady. No tutaj jakby ktoś chciał z wózkiem, to nie bardzo chyba. Yy, no. Fajnie to wygląda. Dobra, idziemy dalej. A tam w dali widać tą rzymską cysternę. Dobra, wchodzę już na sam szczyt. Jak zobaczycie, powiem wam, w klapkach to jest w ogóle głupi pomysł. Ale ja nie wiedziałem, że to jest aż tak, tak wysoko. No ale wszedłem. Jestem na sam szczycie i zobaczcie, co za widoczki. Jak tu nie kochać Chorwacji? Zobaczcie, co tu się dzieje. Tam w odległości, zobaczcie, widać Szybenik. Tutaj już morze. Widać Vodice. Tam Okit. No, widoczek fajny. No warto, warto. Naprawdę warto. O, jakaś luneta, zobaczymy. Za kasę? Pewnie tak. Nie. Zobaczymy, czy coś widać. Ojej. Obiektyw tego nie złapie.
Dobra, wszedłem sobie tutaj, widzieliście z góry, jak to wygląda. Z góry no, wygląda zdecydowanie no, bardziej tak, mi się wydaje, yy, fajniej. Yy, ale warto tutaj wejść, naprawdę widoczki są fajne, zresztą sami jeszcze raz zobaczcie. No tutaj widać właśnie to wszystko, co wam mówiłem. Yy, super. Ja uważam, że, yy, że fajna taka atrakcja, że można sobie wejść, fajnie spędzić czas. Może niekoniecznie jak jest taka aż tak, tak gorąco, ale, ale generalnie fajnie. Tylko to trzeba jeszcze zejść. Trzeba ostrożnie, a ja zobaczcie. W klapkach. Nie, no po prostu. Ach, szkoda gadać. Idziemy. No dobra, bo muszę się jeszcze raz wytłumaczyć z tych klapek, bo mi jakoś spokoju nie dają. Eee, no bo słyszeliście na początku tego vloga, że my tak naprawdę tu przyjechaliśmy, w ogóle nie mieliśmy zamiaru tutaj przyjeżdżać. Generalnie tak wyjechaliśmy sobie z domu, e, tak troszeczkę spontanicznie, no i oczywiście jak to my, no skręciliśmy właśnie tutaj, Rzyms- miała być tylko rzymska cysterna, naprawdę. Także dlatego te klapki, żeby nie było. W każdym bądź razie naprawdę weźcie sobie pełne obuwie, teraz mówię poważnie, bo możecie sobie zrobić krzywdę w, w nogi. Weźcie coś na głowę, bo ja oczywiście też taki durnowaty nie wziąłem nic na głowę, no bo, no bo nie mieliśmy tu przyjechać. Chociaż ja właściwie to nie chodzę w czapce, chociaż no rzadko, ale no czasami, ale bardzo rzadko. Co jeszcze? No weźcie coś też do picia, nie? Bo tutaj, no tak się mówi, sześćset pięćdziesiąt metrów, ale w takim, w takim upale mi się wydaje, że dzisiaj w słońcu to jest ze czterdzieści. Na termometrze co prawda było chyba ze trzydzieści dwa stopnie, ale generalnie jest bardzo gorąco, no i jak się idzie pod tą górkę, a tutaj no nie ma żadnych drzew specjalnie, także nie ma nawet cienia, o nie ma cienia zupełnie, także no warto sobie wziąć coś do picia. No i co, no i fajnie, fajny spacer jest super, naprawdę. Jeszcze raz to ja wiem, że się powtarzam, ale generalnie fajnie. Blisko Vodic, zapraszam.
Ktoś kiedyś mnie zapytał, a gdzie w Vodicach można na kładach jeździć? No właśnie raczej tu, bo przed chwileczką minęły nas dwa kłady. Nie zdążyłam nagrać, bo tak szybko weszły potem w zakręt i zniknęły z pola widzenia. Ale rzeczywiście jest to typowo, oczywiście można przyjść na pieszo, tak jak i my dzisiaj, ale w tym upale to jest trochę wyzwanie, bo jest tak trzydzieści sześć trzydzieści siedem stopni, więc nawet te sześćset metrów do góry, bo to się idzie pod górę, no to czuć w nogach. E, ale rzeczywiście można sobie właśnie tutaj przyjechać kładem, jakby ktoś chciał.
A Marta właśnie mi napisała w es em esem, że ona już stoi przy samochodzie, także no bidulka nie doszła tam do góry, ale wszystko jej pokażę. O, i skodzinka. Tylko gdzie jest Marta? Jestem ciekawy, gdzie ona może być. Zaraz ją poszukamy. Słuchajcie, jestem uratowany. Tak jak wam mówiłem o tej wodzie, że nie mam. Miałem w samochodzie. Także się musiałem napić, bo normalnie zaraz umrę. Nie, Marta, Marta też już ma wodę.
Tak.
Miałem dwie butelki, nie?
Tak.
Także napojeni jedziemy dalej. A tu rzymska cysterna. Jeszcze po raz tysięczny.
A my jeszcze niedosyt po tym zwiedzaniu. Chwila odpoczynku, woda, klima w samochodzie i jedziemy dalej, bo może jeszcze na coś się natkniemy, takiego nieoczywistego.
Króciutki postój, bo zobaczyliśmy olbrzymie, dziko rosnące drzewo figowe. Uwielbiamy figi. Tutaj ja patrzę zawsze, czy do kogoś to należy. To nie jest niczyje, to akurat drzewo, bo czasami jest rzeczywiście. Więc sobie, jeżeli Marek znajdzie, to kilka fig nam wyurwie i sobie skosztujemy. My jemy figi prosto z drzewa, nie myjemy, są przepyszne, jemy tak od dwóch czy trzech lat i się nam nic nie dzieje. A tutaj gaj oliwny, a zaraz obok winorośle. Mm, będzie dobre winko. Uwielbiam Chorwację nie tylko za morze, za słońce, ale właśnie, słuchajcie, za przecudne drzewa, krzewy. No tutaj te winorośla są niesamowite. E, jak widać takie równe rzędy ich, e, to aż po prostu korci, żeby się tam przejść, jak na takiej scenie filmowej. Tutaj to jest miejscowość Stankowici, z tego co pamiętam, i bardzo fajny pomysł na przystanku autobusowym, żeby słońce tak mocno nie świeciło, bo on jest właśnie od zachodniej strony, tak naprawdę południowo-zachodniej, więc tego słońca jest naprawdę sporo, więc widać, że dosłownie świeżo posadzone roślinki. Zobaczymy, co to za roślinka. Rhynchospermum. No, e, dobra, nie ogarnęłam tego wcześniej, że to może budzić kontrowersyjne myśli. No ale początek tego, tej nazwy jest przynajmniej okej. Ale fajny, fajny pomysł. I tu widzę też zasadzili im duże drzewo, które będzie rosło, dając właśnie cień temu przystankowi. A to wszystko czekając na Marka, ponieważ zauważył coś fajnego do jego nowej serii poranności, więc poszedł tam nakręcić. W tym czasie ja oczywiście sobie obejrzałam inne rzeczy, a myślę, że też lubicie jego poranności, bo ja bardzo. Zobacz, Marek, a ta brama? Może coś?
No to chyba jest, to jest prywatne, nie wiem czy...
Dobra, wjeżdżaj. Najwyżej wyrzucą nas. Ale coś widzę tam. O kurcze! Wieżyczka! Już mi się tu podoba. Boże, może to jest prywatne. Zaraz odpalę neta.
Zaraz się, zapy... Zaraz się zapytamy, bo tam jakaś pani stoi.
Minęliśmy miasto. Tak, a to jest miejscowość, jak to się nazywało? Islam Grczki.
Marta teraz rozmawia tutaj z, z miejscowymi paniami i się dowiadujemy, czy tu w ogóle można zwiedzić, czy nie można zwiedzić. Zobaczymy, ale y, dużo informacji, także wszystko będziemy chyba wiedzieć, bo takie fajne dwie panie tutaj miejscowe, także opowiadają o co chodzi. Nie chcę ich filmować, bo wiecie, tak trochę głupio, ale yy, będziemy coś wiedzieć.
I kochani, jechaliśmy właśnie przez ten islam grčki, no i poznaliśmy dwie cudowne kobiety, kochane. E, možete nam reći e, kako se zovete?
Naravno, ja sam Ivana, a ovo je...
A ti?
I ja sam Radmila iz, iz
A.
Mi smo iz, inače iz Beograda, iz Srbije, ali smo ovde kao turisti, inače Radmila živi ovde.
uh,
Mislim, da, u Islamu Grčkom.
u Islamu Grčkom, da, u Data, iz Biljani Donji, sused, susjedno selo.
Udata je, ima decu, da. Da, tu je rođena,
Aha.
I imam troje djece, muža.
da.
A, to je
Da.
I dođemo svake godine na ljetovanje i u proleće kad
odlične.
I lepo je ovde videti, ima ovde jedna crkva prelepa koja se zove Crkva Svetog Đurđa.
lepo.
Imamo izvore koji su predivni, isto možete da pijete vodu, čista je, prozirna, lekovita je.
Kula Janković.
A, takođe dosta ima ovde prirode, zelenila je, jako je lepo i vredi posetiti.
Da, i mi ćemo to pokazati.
Kula.
Naravno, da.
I Kula Janković,
Samo malo, da, da, da.
Da, Kula Janković Stojana je takođe ovde u blizini, može da se popne na vrh, vidi se Zadar, vide se okolna sela i tako.
koje
Tak, to one mówią właśnie o tej wieży Jankowicza, który był, teraz powiem po polsku, e, który, Jankowicz to był taki komandor, szesnasty, siedemnasty wiek, w siedemnastym wieku e, żył e, i on dowodził wojskami, ale był takim bardzo znanym, o, znaną osobistością, dlatego tutaj też taką bardzo e, lubianą i poważaną.
I poważaną.
I tutaj nadal mieszkają jego e, potomkowie.
Potomkowie.
Dlatego też naprawdę warto, tutaj dziewczyny nam popowiadały, co jeszcze warto zobaczyć. Co prawda muzeum dzisiaj jest zamknięte, może kiedyś jeszcze przyjedziemy. Chwala Wam za swe, za, za, za Waszą pomoc.
Ništa, hvala vama. Hvala vama.
<laughs> Pozdraw!
Pozdrav.
Pozdraw.
Će objasniti.
I tutaj mamy staw wodny, kiedyś było, tutaj rybny. I tędy właśnie wlatywała woda ze źródła. Teraz akurat ryb nie ma, jak widać, ale ogólnie w, ta-, w dawnych czasach tutaj trzymano ryby. Dziewczyny nam pomagają, tu pokazują, które rzeczy są warte zobaczenia. Naprawdę są bardzo pomocne.
Ja smetam.
Dobra, idziemy. Okazuje się, że jest otwarte i dziewczyny idą szybciej. Może nam załatwią, żebyśmy mogły teraz zwiedzać.
Dobar dan. Dobar dan, gde vas čujem? Dobar dan.
A?
Mi znamo čak kako se zvao zadnji Turčin koji je tu posjedovao. To je najstariji dio, pokazat ću vam onda gore.
Te su mučili.
Tamnice, ta debljina zidova, vidite sto centimetara debelo.
Mučili, kažu svašta mučili, tu su iz četvrte su mučili, onda su ovdje u tamnicu ubacivali.
Stari Da, to je bio jedan duboki bunar, ovaj, ne znamo čemu je služio.
A to je wasze, wasza obitelj?
Da, ali, ali, da, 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 sve je na moja obitelj, ali on je živio pred tristo pedeset godina i on je zapravo pao Venecije, za koju se borio protiv Turaka, Cavaliere di San Marco, vitez Svetog Marka, znate, i veliki ovi, komad zemlje i tako, i to je onda njegova familija ovaj, upisala i tako, on je nažalost poginuo.
O! A! Tak wyglądało to przed wojną.
Za Bosanska smo došli devedeset pete, jel? Koja se smatra jedan od pet najboljih hrvatskih romana i je prevedena na poljski. Smo dosta sad već zadovoljni kako je to, jer ne, to ide ovaj, o, o, tu.
Największa prywatna kolekcja właśnie ikon tutaj się znajduje.
Tako dođite pa ću vam pokazati. Ovo je najveća.
O, odlično.
To je sada sasvim drukčije, neprepoznatljivo, ali dobro.
A możemy iść?
Možete, možete.
Możemy. Fala.
To nama omogućuje da mi onda postane vidite, Krele sa, sa pet sinova, od kojih je Janko bio jako e, poznati ovaj, serdar. On je vodio vojsku e, ovi, radi njega do polovice devetnaestog.
Okej, i sad możesz to otworzyć. Okej. Mhm. Mhm. Aha. To jest stara kuchnia. Właśnie jest nad tamtym, to co byliśmy wcześniej, pod, pod nim jest ten, ta ciemnica taka.
Tu je moj otac, Vladan Desnica, skupio staračku.
A to po chorwacku nazywa się tromżac.
Je
Idziemy, słuchajcie, teraz na wieżę, tylko musimy szybko iść, bo tam pani y, chyba czeka na swoją córkę.
Dobra, dobra, fajnie.
Ovi
Wejście już na tą wieżę. Wow, jakie fajne schody. Pani nas wpuściła na wieżę. Naprawdę nam się udało. Bardzo fajnie. Normalnie wszystko było zamknięte. Potomkini tego właśnie Jankowicza. Niesamowita rzecz. Z dziada, pradziada zamieszkują tutaj ten obszar i tą wieżę i te wszystkie budynki, które są przy niej. O. No, widać już góry. No i Marek wchodzi razem tam z dziewczynami do góry. My też zaraz wejdziemy. Przepiękny widok z tej wieży.
Ono je tamo moje selo gdje sam se ja rodila.
Gdzie je wasze selo? Okej.
Trnjove Veljani.
Tu jest ten wjazd, którym przyjechaliśmy.
Da, da. Desno je spomenik i desno je
A.
<laughs> Evo vidite, imamo i šah za mlade, imamo dvije predstave smo čak imali tamo.
Da, mi je sin bio na šahu, ja sam bila na toj predstavi.
A, aha.
Odlično, odlično.
Sin je bio.
Nie tylko żyją potomkowie właśnie tego pana, o którym wcześniej mówiliśmy, ale też można wynająć pokoje, apartamenty i można sobie tutaj przyjechać też na wakacje.
Da, da.
Pani nam poświęciła tak dużo czasu, że daliśmy pieniążka. Marek szybko poleciał do samochodu, żeby przynieść i zapłaciliśmy jej, no potomkini właściwie i to jest cała rodzina. Przeznaczała czas, żeby nam pokazać te wszystkie miejsca, więc myślę, że warto, warto.
Sine.
A to przedstawienie, które było właśnie tutaj w tej twierdzy.
Živjeli.
Wiem, że to, co przed chwilką było, to nie wiem, czy to miało sens wszystko, bo powiem wam szczerze, podjechaliśmy pod tą wieżę z szesnastego siedemnastego wieku i spotkaliśmy tam te dwie panie, które widzieliście, a już to są nasze koleżanki. I no, no cóż, zaczęliśmy rozmawiać od słowa do słowa.
A, cho- a, chodziło, a chodziło generalnie tylko o to, żeby się Marta zapytała, czy tu można coś w ogóle wejść, bo czy to jest, bo przeczytaliśmy, że to jest w rękach prywatnych tak naprawdę, więc się zapytaliśmy, bo one tak stały, czy tutaj w ogóle się chcieliśmy zapytać, no czy można tu w ogóle wejść? No i się zaczęło.
Tak, więc było naprawdę fajnie. Bardzo kochane kobitki, które z nami e, potem zwiedzały. Trochę rozmawialiśmy o nas, o nich. E, jedna była przyjezdna, no tam zresztą słyszeliście, jak właśnie opowiadała o tym źródle, o właśnie tej wieży, e, więc no naprawdę było super. No i gdzie się skończyło?
No u nich w domu, znaczy u tej pani w domu, bo ta, bo ta Iwana, czyli ta młodsza ta, ta dziewczyna, ona była jakby turystką, która przyjechała z Serbii.
Przyjechała z Serbii, tak.
Z Serbii przyjechała po prostu jakby na wakacje tak naprawdę. Ale muszę wam w ogóle jeszcze powiedzieć, bo wiadomo, że na, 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 na filmie to, to, to wszystko jest jakby szybko. Generalnie z nimi rozmawialiśmy, tak teraz spojrzałem na zegarek, dwie i pół godziny.
Tak, a byliśmy teraz u nich w domu. Już nie filmowałam, bo to nie wypada, ale mają przepiękny widok na Velebit z jednej strony, a z drugiej strony na pola i Zadar, górki, takie dolinki, no naprawdę fajnie to wygląda.
Dokładnie.
No ale tak przemiłe, kochane były, że poznaliśmy też syna tej pani. No i tak to się kończy, że zawsze gdzieś tam po kogoś poznamy i kończymy u kogoś w domu na kawie. Więc już jesteśmy dogadane, że potem następnym razem też się spotkamy. Mam nadzieję, że się to uda szybko. Dużo nam poopowiadały, gdzie można jeszcze jechać, więc na, na pewno jeszcze jakieś vlogi potem wejdą. Może pojedziemy w te miejsca właśnie też, które one nam poleciły. Iwana nam też poleciła miejsca w Serbii. Myślę, że w tym roku Serbia to nie wejdzie, ale yy, myślę, że w przyszłości właśnie, właśnie.
Ale wejdzie na pewno.
Ale naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni. Wiem, że to może było dla Was chaotyczne. Nie wiem, zobaczę, jak to będę robiła ten film. Czy nie było chaotyczne to zwiedzanie tej właśnie kuli, <laughs> czyli kula, czyli tower.
Tej wieży.
Tak, tak, tak. E, nie, jednak no, dla nas to były super emocje, więc dziękujemy Wam, dziewczyny.
Znaczy my jeszcze, my jeszcze, my jeszcze jesteśmy w tych właśnie tych emocjach, dlatego że, że no zobaczcie, zobaczcie, tak naprawdę, zobaczcie, jak zaczynaliśmy tego vloga, staliśmy w tym, w tym, w tym, w streamie i się zastanawialiśmy, właściwie co, pojedziemy do domu, wykąpiemy się, zjemy coś, a dalej zobaczymy co dalej, nie?
Tak.
To zobaczcie, ile my dzisiaj w tym dniu zrobiliśmy i to wierzcie nam, że to w ogóle nie było planowane, także ja już, ja już tego dawno nie powiedziałem na tym kanale, bo chyba to mówiłem na początku kanału, jak, jak tworzyliśmy ten kanał, że warto w ogóle wyjść z domu, a nie siedzieć przed telewizorem z pilotem w ręku, prawda?
Tak. Tak, tak. Dokładnie tak. E, no co, ja, no to teraz już na pewno kończymy. Kończymy vloga, dziękujemy bardzo za wszystko.
Na pewno?
Jeszcze chcieliśmy arbuza kupić po drodze, bo już jest sezon na arbuzy. E, jeżeli to, to jeszcze dogramy coś, jeżeli, o tu jest to o tym mówiła, o tym spomeniku.
Albo melona jeszcze. Tak, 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 tak.
Spomenik i tam, ale to następnym razem.
To może następnym razem, bo nam dnia nie starczy.
Bo już się nie da rady. Dobrze, kochani, dziękujemy Wam za komentarze, za subskrypcje, za lajki. Pozdrawiamy Was serdecznie i do następnego razu.